Film Istota z 2009 roku to bardzo dobry film. Dwójka naukowców, Cliff oraz Elsa, chcą sklonować człowieka, jednak klonowanie ludzi jest nielegalne, dlatego zamiast tego tworzą hybrydę człowieka, która przy okazji ma być klonem. To już teoretycznie jest legalne, ponieważ to nie jest człowiek. I jakby co, nie że ja jestem wredny czy coś, tak jest dosłownie powiedziane w filmie, że nawet w trailerze to już było. Klonowanie ludzi jest nielegalne, to nie będzie człowiek. W każdym razie, chcą sklonować człowieka, tworzą super hybrydę, no i później jeszcze jest kilka plot twistów w tym filmie, kilka dobrych plot twistów. No i ogólnie taki największy problem z tym filmem to jest taki, że zakończenie mocno sugeruje, że powstanie sequel. Sequel do tej pory nie powstał, jednak no cóż, sequel Iniemamocnych powstał po 14 latach, tak więc chyba jeszcze jest szansa. Może kiedyś. W każdym razie, Dren, czyli właśnie hybryda w tym filmie, jest oczywiście połączeniem człowieka oraz jakichś zwierząt. Nigdy nie jest powiedziane w filmie jakich i właśnie dlatego tu jestem. W tym odcinku spróbuję odpowiedzieć na pytanie, z czego była zrobiona Dren. Dren najprawdopodobniej miała DNA motyla lub ćmy, ponieważ później w filmie okazuje się, że ma skrzydła, które wyglądają bardzo jak zmodyfikowane skrzydła ćmy, przynajmniej według mnie. Poza tym, kiedy była młoda, miała pewnego rodzaju czułki, które z wiekiem później zanikły, no i one bardzo przypominają mi czułki motyla. Poza tym również na początku była w pewnego rodzaju kokonie. Co prawda nie był to kokon zrobiony z jedwabiu, no i wyglądał zupełnie inaczej. No i Dren nie była przedtem w formie gąsienicy i nie jadła liści, żeby wytworzyć ten kokon. Jednak uznajmy, że ten kokon również był spowodowany przez DNA motyla lub ćmy. Wiemy na pewno, że w skład DNA Dren wchodziło DNA żaby. Tak jak w Parku Jurajskim w sumie. Skąd to wiemy? Ponieważ Dren potrafi oddychać pod wodą, ponieważ ma workowate płuca, które występują właśnie u żab. Przez co może oddychać zarówno na lądzie, jak i pod wodą. Poza tym na początku, kiedy się urodziła, nie miała rąk, które dopiero później jej wyrosły. Tak jak wyrastają kończyny kijanki. W sumie nie wiemy, czy od samego początku miała nogi, czy nie. Obstawiam, że nie, ponieważ gdyby miała, nie zmieściłaby się w tym kokonie. No i obstawiam, że po prostu później nogi jej również wyrosły. Tak jak u kijanki. Tak więc to również jest najpewniej spowodowane przez DNA żaby. Jest wiele zwierząt, które umie się regenerować, jednak według mnie tutaj jest to spowodowane przez DNA jaszczurki, no bo jaszczurki mogą regenerować całe kończyny, a widzimy później, że Dren zregenerowała swój kolec jadowy, który miała na końcu ogona. Poza tym jej język wygląda jak język jaszczurki, no i niektóre jaszczurki również potrafią zmieniać płeć, a właśnie to robi Dren pod koniec filmu. Wspomniałem, że Dren ma wysuwany kolec jadowy na końcu ogona. Nie wiem, czy wiecie, ale samce dziobaków mają kolce jadowe na tylnych kończynach. Na tylnych kończynach, a nie na ogonie. Jednak to może być spowodowane po prostu tym, że Dren jest taką jedną wielką abominacją i po prostu jej geny zmutowały. Również są inne dowody wskazujące na to, że jej DNA mogło zmutować, chociażby dziwne oczy.
Nie ma zwierzęcia, które ma takie oczy, więc najprawdopodobniej jest to również spowodowane po prostu przez zmutowane geny. No i również jej głowa jest podzielona, ma taką kreskę na czole. No i to mogło zostać spowodowane przez to, że jako embrion mogło coś się z nią stać, w sensie na przykład czaszka nieprawidłowo się ukształtowała. Jest na to szansa. Być może, że również jest to spowodowane przez geny szybkiego wzrostu, ponieważ Dren rośnie super szybko. Wiele zwierząt ma taką umiejętność, więc nie wiem, którego konkretnie zwierzęcia DNA mogło zostać użyte do tego, ale no tak, Dren rośnie super szybko i może właśnie jej czaszka wręcz nie zdążyła się wykształcić. Jej dziwne nogi najpewniej również są po prostu spowodowane mutacją. Ale może ewentualnie to, że jej nogi wyglądają w ten sposób, może być spowodowane DNA kangura. W sumie też wyglądają trochę jak nogi żaby, tak więc na chwilę obecną obstawiam, że to po prostu zmutowane geny. Dren jest mięsożerna, to może być DNA czegokolwiek, tak na dobrą sprawę, nawet człowieka, no bo w sumie może po prostu nie lubi warzyw, to w sumie miałoby sens. Jest szansa na to, że Dren ma DNA nietoperza, ponieważ zwisa podobnie jak nietoperz, ale nie wiem, może po prostu zrobiła to dla frajdy. Dren posiada również dziwne płetwy na plecach, jednak nie mam pojęcia, do jakiego zwierzęcia mogłyby należeć. Dren ma również zapewne jakąś inteligencję zbiorową czy coś w tym rodzaju, ponieważ zna słowa, których się nawet nie uczyła. Prawdopodobnie ma jakąś inteligencję zbiorową, taką jak mrówki, więc być może, że jest to zasługa DNA mrówek. Albo po prostu się szybko uczy. Mniej więcej tak wyglądał jej pełny genom. Jednak pamiętajcie, że ten film oglądałem dość dawno i mogłem coś pominąć. W sumie polecam, żebyście wy obejrzeli film, ponieważ jest bardzo dobry. No ludzie narzekają, że to jest podróbka Obcego, która próbuje być straszna, jednak nie. Ten film jest po prostu dobry i ciekawy. Nie próbuje być straszny. Chociaż w niektórych scenach, przyznam, dość straszny jest. Ludzie chyba naprawdę nie rozumieją, że ten film ma w głównej mierze pokazać, jak bardzo nieprzewidywalna i niebezpieczna może być inżynieria genetyczna. Swoją drogą, czy możemy docenić, jak dobrze wygląda CGI? Ten film powstał w roku 2009, a CGI wygląda niesamowicie nawet na dzisiejsze standardy. CGI w tym filmie zestarzało się bardzo dobrze. Na pewno lepiej niż CGI w niektórych filmach Marvela.